Hej, cześć. Witam Was, moi kochani widzowie. Witam Was w sobotę koło godziny piętnastej. Chodź, Nejra, przywitasz się. Nejri. Chodź, przywitaj się z widzami. Chodź, Nejruńka. No, powiedz dzień dobry wszystkim. Jestem Nejrucha. Nejrucha, jestem cała mokra, bo deszcz pada, tak? Deszczyk pada, o jaki jęzor. No, super. Patrzcie, co tutaj pod nogami mamy. Nejra, czekaj. O, no. Idź. Idź, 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 bo grzyby depczesz. O. Taka bieda rośnie. Pod grzybek. O kurczę, ile sierści. Już jego nie będziemy brać. Powiem wam, chodzę już dobre pół godziny. Jest taka lipa. Przyjechałem w taki las na zielonki, bo ponoć się pokazały. No i nic. Taki podgrzybek zgryziony. Jest bardzo dużo grzybów, których nie znam. Pewnie też są jadalne. Ten to chyba ten sitak, czy jakoś tak. Jest trochę surojadek. Tutaj rosną. Ale ani zielonki, ani podzielonki nie widać. Ogólnie to jest... Szału nie ma z grzybami. Ale <clears throat> słyszałem, że się pokazują opieńki. I jutro trzeba będzie jechać na opieńki. Zobaczymy, co to, czy to tylko co ludzie mówią, że są, czy faktycznie są. No, a tymczasem tutaj koszyczek maxi dzisiaj, bo plan był na poważne zbiory, no ale niestety. Gdzieś tutaj widziałem, o tutaj takie ładne podgrzybki. Patrzcie, jakie fajne. O, młodzieniaszek jaki. Super. Jeszcze sierść Nejry.
Deszcz pada, ogólnie pogoda to jest do bani. Miałem jechać dzisiaj na ryby. Nawet rozmawiałem z kolegą na ten temat. Ale wyszedłem z pracy. Pada i pada, myślę. Nie, to jadę do lasu. O, tu kolejne podgrzybki. O, ciach. Też takie fajne. Młodziutkie. Może nie aż takie młode, ale... O, kolejny. O, popękała noga. Już nie mogę wyostrzyć. Może to może deszcz? Nie wiem. Ekran mokry. Nie wiem. O, w koszyku tylko smycz. Tak? Co, przyszłość grzybków popróbować? Idź. O, tam jeszcze jakiś taki stary, ale już... O, już taka bieda, że, że się nie da. Musiałem się rozłączyć, żeby statyw rozstawić. O, tam jeszcze jednego widzę. Żeby statyw rozstawić i ekran przetarłem trochę. Może wyostrz- wyostrzać będzie lepiej. Patrzcie, jaki fajny. No, ten to jest super. Gerlacha dziś nie ma. Zapomniałem noża, ale w samochodzie taki Stasiek. Stasiek Stanisław się trafił. No to tniemy, jak myślicie. Samo zdrowie. I do koszyka. Tutaj to samo. No, powiem wam, że pogoda to jest butelkowa, jak to mówią. O, pada deszczyk, ale dobrze, że można chociaż na troszkę wyjść. Póki człowiek przymoknie cały, to jeszcze coś tam nazbiera. No, także już oprócz smyczy są cztery podgrzybki. O, trzeba porozglądać się, co to może gdzieś jeszcze jakieś rosną. Mówię, jest bardzo dużo grzybów, tych, których nie zbieram i tych, których nie znam. O, podgrzybek czy nie podgrzybek? Nie, nie podgrzybek.
Ale jutro, bo dzisiaj coś czuję, że to słaby temat będzie z tymi zielonkami. Jutro wybieram się na opieńki. Mam nadzieję, że opieniek chociaż trochę uzbieram. Jeszcze w tym roku nie było zbierane. Także zobaczymy. No, jak ta szaleje po krzaczorach. Nejra! Chodź! <laughs> Chodź do mnie. No dobra. Jak coś będzie ciekawego, to na pewno się odezwę. O, olszówek pokażę wam. Olszówek to jest bardzo dużo. I ogólnie są takie dość sporych rozmiarów. No, no dobra, idę tam w ten las. Powiem wam, że lipa, lipa jest na maksa. O. <laughs> Co ona robi? Co ona robi? Co ona robi? W koszyku bez zmian. Tak? Nejrucha. O. W koszyku bez zmian. Tutaj taka ładna kania się trafiła. To myślę, pokażę wam. Myślę, że i zdrowa. Ale jedna to niech rośnie. Nie będę jej rwał. Znaczy jedna. Tutaj jest druga. Tu jest druga. Jeszcze taka nie do końca rozwinięta. Ale co jak co, ale muchomorów tych czerwonych to jest zatrzęsienie. Tutaj gdzieś albo jakiś zwierz szedł, albo co, bo przewracane są. Ale patrzcie, jeden, tu drugi, trzeci, tutaj złamany, czwarty, piąty. Tutaj jak fajnie się prezentują te muchomorki. Tutaj. No jest pełno. W lesie jest grzybów pełno. Tylko że Tych jadalnych. Znaczy i muchomory ludzie jedzą. Ja tam, no nie wiem. Dla mnie kiedyś od dziadek, dziadek, rodzice. O, patrzcie. Tutaj jakie grzybki. Może one i jadalne. Ale jak nie znam, to nie biorę. No, wracając do muchomorów. Kiedyś dziadek, dziadek, babcia, rodzice powtarzali, że no muchomor to zawsze trujący był. No ale ludzie jakoś jedzą i żyją. Także ja tam nie wiem. W sumie, że osobiście może kogoś spotkał takiego, co by mi wytłumaczył, co i jak z tym muchomorem, to pewnie też bym spróbował. Spójrzcie, jaka tutaj stara babka rośnie. Już pomarszczona. Nie babka, tylko ten kozak. Już pomarszczony. O. Jest w lesie, mówię, tych grzybów jaki chcesz. Białe, malutkie. Tutaj są i większe, są i mniejsze. O, tutaj takie grzybki. Ale zieloneczek nie ma. One lubią taki teren. No ale, ale nie ma. A w tamtym roku, pamiętam jeszcze, nagrywałem już za łosiem, za rosochami chodziłem. To przyjeżdżałem w to miejsce, stawiałem samochód i można powiedzieć, że koło samochodu kilka sztuk to już zmarzniętych. Mam to nagrane na filmie. O, zmarznięte były. A tutaj ktoś już ciął te grzyby. O, już one tutaj pocięte są. Czyli ludzie nie śpią. Idą do lasu za grzybami. Bardzo dobrze. Nie ma co siedzieć w domu. Lepiej pójść. Tak jak ta czochra. Pobuszować po lesie. Ona w trawach buszuje. <laughs> Lubi wybiegać się. No. Także tak się przedstawiają moje dzisiejsze zbiory.
Staśka trzeba schować. Stasiek, powiem wam czemu Stasiek. Pewnie może i wiecie, ale nie wszyscy na pewno. Stasiek, bo jakoś u nas zawsze się przyjęło Stanley, Stanley. <coughs> Chyba od tej firmy Stanley. No i <laughs> dla, tak skrócona nazwa, dla ułatwienia wyszedł Stasiek. I jest Stasiek. No, Gerlacha zapomniałem. A jakoś nie mogę się przybrać, żeby kupić coś lepszego, takiego specjalnego na grzyby. To jest na razie co jest. Patrzcie, co tutaj jest. Co rośnie. Jaki młody podgrzybek. Chyba mam nadzieję, że to jest podgrzybek. Bo ostatnio też myślałem, że podgrzybek, a to jakiś blaszkowy był. O, zaraz spróbujemy jego odciąć tu. Stój. Coś ta kamerka nie chce stać w mchu. Aha. Może to i nie pod, a może i podgrzybek. O, patrzcie, jaki młodziutki. Coś ślicznego. Dobra, gdzie ten Stasiek? Gdzie jest ten Stasiek? Jest. O, żeby takich podgrzybków nazbierać. Nejri. Uważaj, uważaj. Nie, nie przewróć kamery. Coś się wyłączyło. O, tniemy. Ciach. Zdrowiutki, ale fajny. O, takich, żeby nazbierać. To by był sztos. Ale, ale nie ma tak dobrze. No nic, pokręcę się trochę tutaj. Może gdzie coś jeszcze się uda znaleźć. Nejri. Wszedłem taki trochę starszy las. Gdzieś trochę podgrzybków się pokazało. Już nie chciałem nagrywać. Myślę pewnie parę sztuk tylko, ale spójrzcie, o. Tutaj jeden rośnie, tam drugi. Gdzieś trochę posypało już. Parę sztuk wyciąłem tutaj i to takie ładne dosyć. Nejra, zostaw grzyba. <clears throat> Odejdź. Już nie będę stojaczkę rozstawiał. O.
Takie dosyć ładne te podgrzybki. I grunt, że nie pogryzione. O, ten chyba nie. Jak on? Super. Cały. I mniejsze, i większe się trafiły. Warto się pokręcić tutaj. No, myślałem, że to tutaj to zielonka tak fajnie rosła, ale nie. To jednak nie. O. Może gdzieś coś jeszcze. O. Muszla od ślimaka. Tutaj druga. A czemu one tutaj? Co one tutaj robią? Jest i muchomorek. O, i tylko włączyłem kamerę i grzyby się pochowały. No tutaj to ja już go ciąłem. Tego pana podgrzybka. No. Myślałem więcej ich trochę wam pokażę. O, tam coś rośnie. Mogłaby jakaś tyczka się zameldować. No ale niestety nie tym razem. A nie. To takie jakieś ładne, błyszczące dwa grzybki. No i tak to jest. W lesie coraz ciemniej. Szaro, ponuro. Pogoda, wiadomo, deszcz pada. Calutki czas jak chodzę, mam na sobie dwie bluzy. Już coś czuję, że na plecach mokro się robi. Już trzeba będzie chyba iść do samochodu, bo to słaby to interes. Przeziębić się. I tak katar mam. Już staram się nawet, jak z wami rozmawiam. Co to tutaj rośnie? To nosem nie ciągać. Nie wiem, co to za grzybki takie. A niech rosną. No. No ale czasem trudno jest się powstrzymać, jak z nosa cieknie. No. Taki gąszcz. Jest w lesie, pełno jest grzybów. No tylko mówię, ja tam nie wiem, czy one są jadalne, czy nie są jadalne, więc ich nie biorę. No bo po co?
O. Ale ciemno w lesie już. I to bardzo. Na telefonie tego nie widać, ale, ale w rzeczywistości jest już taka szarówka. No dobra, będę wracał ja do samochodu. Nie będę przedłużał, bo to nie ma co. Jeśli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Wciśnijcie suba, dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Napiszcie komentarz. Komentarze są najlepsze chyba. Tak lubię na nie odpisywać. Fajnie, że coś tam piszecie. Cieszę się. Ogólnie no to cały czas mo-, moja oglądalność rośnie. Jest was coraz więcej. Cieszy mnie to. No i co? Jak co, to do zobaczenia. Jak co, to do zobaczenia jutro na opieńkach. Pozdrawiam, hej. Taka mała dogryweczka. Patrzcie, co tutaj leży. Kopytko. Wracam już do samochodu. Tutaj szkielet. Tutaj szkielet. Tutaj kości, żuchwa. No i powiem wam, że no, no i to wszystko. <laughs> I znów za późno. I znów za późno. Zobaczyłem tą łopatkę. O, żuczek ją konsumuje. Już chyba i po żuczku tym. <laughs> Kurczaki, no. A mógłby być wypad bardzo udany. Patrzcie, a co to za grzybki? Może ktoś mi powie? Bo to też chyba mało mam już pamięci, to mi się telefon wyłącza. Patrzcie, co to za grzyby są? Może ktoś mi podpowie. Już wcześniej widziałem takie. Pochodzę, pokręcę się, ale marne szanse. Już żeby miał wieniec leżeć, to na pewno by leżał gdzieś niedaleko, bo kości za bardzo nie są rozciągnięte. Na pewno jakiś grzybiarz miał szczęście. O, No ale <laughs> kiedyś i dla mnie się uda znaleźć. Koszyk zostawiłem, bo tam parę podgrzybków znalazłem. O, kolejne kości. To świeże kości. Świeże kosteczki. Tam łopatka leży. O. No, także tak jak widać, nie mam szczęścia do wieńców, ale co to za mega wielkie grzyby rosną. Spójrzcie. Ale wielkie. Jeden. Tutaj dwa. Ale giganty. Też ciekawe, czy to jadalne, czy niejadalne. O. Dobra, chyba nie ma co tu się kręcić. Robić sobie żadnych nam nadziei jakichś. O, o, ale takiego podgrzybka to można zerwać. O, i to całkiem ładny podgrzybek. Zaraz zobaczymy, jak u niego. Czy ma lokatorów, czy nie. O, chyba są. Tak. <clears throat> Niech zostaje on sobie tutaj. Idę szukać kosza. Gdzieś zostawiłem koło tych grzybów. No, dobra, nie ma co tu przynudzać. Także takie to moje szczęście do tych wieńców.